Kiedy większość ludzi wyobraża sobie imperium, widzi żołnierzy maszerujących pod sztandarami, mapy pokryte kolorami podbojów i terytoria zdobyte siłą. Jednak w dwudziestym wieku pojawiło się inne imperium. Takie, które nie potrzebowało armii, a jedynie umów. Jego bronią były kontrakty generałami, bankierzy, a flagą obietnica kredytu. Żadne buty nie przekraczały granic, tylko teczki. Nigdzie to ciche imperium nie pozostawiło głębszych śladów niż w Ameryce Łacińskiej. Międzynarodowy Fundusz Walutowy pojawił się tam nie jako zdobywca, ale jako opiekun. Mówił o stabilności, porządku, pomocy narodom w odbudowie po wojnie. Utworzony w połowie lat czterdziestych w Bretton Woods, fundusz miał zapobiegać kolejnemu globalnemu załamaniu, stabilizować kursy walutowe i dać krajom borykającym się z trudnościami szansę na odbudowę. Na papierze brzmiało to jak lekarstwo. W praktyce lekarstwo to często stawało się chorobą. Aby zrozumieć dlaczego, przenieśmy się do Ameryki Łacińskiej w połowie dwudziestego wieku. Kraje takie jak Brazylia, Meksyk i Argentyna dążyły do modernizacji. Fabryki powstawały dzięki ochronnym cłom, mnożyły się przedsiębiorstwa państwowe, a dotacje sprawiały, że żywność i paliwo były dostępne dla ubogich. Politycy obiecali dobrobyt już teraz i zaciągnęli ogromne pożyczki, aby go zapewnić. A przyszłość, kiedy nadeszła, wystawiła rachunek w pełnej wysokości. W latach siedemdziesiątych pieniądze były tanie i płynne. Ceny ropy gwałtownie wzrosły, a petrodolary zalały zachodnie banki, które desperacko chciały udzielać kredytów. Przywódcy Ameryki Łacińskiej dostrzegli szansę pożyczać w dolarach, budować tamy i autostrady, uruchamiać programy społeczne, utrzymywać polityczną machinę w ruchu. Wydawało się, że to postęp. Miasta się rozrastały, przemysł kwitł, w powietrzu unosił się optymizm. Ale każdy cud ma swoją cenę. Ta cena została ustalona w Waszyngtonie na początku lat osiemdziesiątych, kiedy Rezerwa Federalna Stanów Zjednoczonych pod przewodnictwem Paula Volckera podniosła stopy procentowe, aby powstrzymać inflację. Z dnia na dzień te łatwe kredyty stały się toksyczne. Dług, który kiedyś był możliwy do spłacenia, stał się niemożliwy do spłacenia. Meksyk, Brazylia, Argentyna, całe gospodarki ugięły się pod ciężarem odsetek, które w ciągu kilku miesięcy wzrosły trzykrotnie lub czterokrotnie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku minister finansów Meksyku poleciał do Waszyngtonu i przyznał się do tego, co nie do pomyślenia. Nie możemy spłacić długu.
W sali zapadła cisza. Wtedy wkroczył M F W. Nie przyszedł jednak z pustymi rękami. Jego pakiety ratunkowe były obwarowane warunkami. Warunkami na tyle surowymi, że miały wpływ na całe społeczeństwa. Rządy otrzymały polecenie ograniczenia dotacji na żywność i paliwo, dewaluacji walut, zamrożenia płac i prywatyzacji przemysłu państwowego. Budżety nie były przepisywane w kongresach ani parlamentach, ale w biurach przy Pennsylvania Avenue. Pierwsza linijka każdego nowego budżetu była prosta – spłacić wierzycieli. Dla lokalnych polityków było to wygodne. Mogli powiedzieć swoim obywatelom: nie mamy wyboru. Tak wymaga M F W. Ból można było przenieść na zewnątrz. Chleb podrożał, nauczyciele stracili pracę, w szpitalach zabrakło leków, ale spłaty zadłużenia były dokonywane terminowo. Ameryka Łacińska stała się laboratorium oszczędności, a jej obywatele niechętnymi obiektami badań. Wyniki eksperymentu były druzgocące. W latach osiemdziesiątych średnie dochody uległy stagnacji lub spadły. Ekonomiści nazwali to później straconą dekadą. Wzrost gospodarczy zaniknął, pogłębiły się nierówności, a ubóstwo rozprzestrzeniło się jak pożar. Mimo to spłaty były kontynuowane. Pieniądze wypływały, a nędza pogłębiała się. To było jak tonący człowiek oddający portfel przed zanurzeniem się w wodzie. Cierpienie nie było abstrakcyjne. W Caracas wybuchły zamieszki, gdy zniknęły dotacje do benzyny. W Buenos Aires protesty wypełniły ulice, gdy ceny wzrosły, a płace zamrożono. Głód, bezrobocie i chaos polityczny stały się częścią codziennego życia. Niektóre rządy upadły, inne stały się autorytarne, wykorzystując reformy wspierane przez M F W jako uzasadnienie represji. Przez cały czas fundusz nazywał swoją politykę dostosowaniami technicznymi, jakby ból był matematyczną koniecznością, a nie kosztem ludzkim. Meksyk był pierwszym domino. Gdy upadł, reszta poszła w jego ślady. Podczas boomu naftowego w latach siedemdziesiątych Meksyk zaciągnął ogromne pożyczki, licząc, że wysokie ceny ropy pokryją jego długi. Jednak gdy ceny ropy spadły, a stopy procentowe wzrosły, iluzja prysła. Publiczne przyznanie się do niewypłacalności wstrząsnęło Wall Street. Meksyk nie był bowiem osamotniony. W całej Ameryce Łacińskiej kraje zaciągały pożyczki w oparciu o to samo złudzenie, że wzrost gospodarczy zawsze przewyższy zadłużenie. Teraz banki w Nowym Jorku, Londynie i Frankfurcie stanęły w obliczu własnego kryzysu.
Wtedy właśnie M F W ujawnił swoją prawdziwą rolę. Nie chodziło tylko o ratowanie krajów, ale o ratowanie globalnego systemu bankowego. W zamian za nowe linie kredytowe kraje musiały wprowadzić surowe środki oszczędnościowe, otworzyć swoje rynki i sprzedać aktywa państwowe prywatnym inwestorom. Stabilizacja została osiągnięta kosztem suwerenności. To, co zaczęło się jako pomoc finansowa, przekształciło się w system ekonomicznego posłuszeństwa. W tym momencie narodził się tak zwany konsensus waszyngtoński. Jego zasady były jasne: ograniczyć wydatki publiczne, zliberalizować rynki, sprywatyzować przemysł i pozwolić rządzić kapitałowi zagranicznemu. Dla jego twórców była to reforma. Dla milionów ludzi, którzy przez to przeszli, była to utrata majątku. Bogactwo publiczne stało się prywatnym zyskiem, a sieci bezpieczeństwa, które kiedyś spajały społeczeństwo, zostały zniszczone. W połowie lat osiemdziesiątych Boliwia stanowiła doskonały przykład. Kraj pogrążył się w hiperinflacji. Ceny rosły o tysiące procent rocznie. Technokraci z M F W zalecili terapię szokową. Z dnia na dzień zniknęły dotacje, waluta została zdewaluowana, a wydatki zostały ograniczone. Inflacja spadła, ale wraz z nią spadło tempo życia. Zamknięto kopalnie, gwałtownie wzrosło bezrobocie, a całe miasta pogrążyły się w ciszy. Na papierze liczby wyglądały lepiej. W rzeczywistości ludzie głodowali. Jednak w Waszyngtonie uznano to za sukces. Ten sam scenariusz został później zastosowany w Argentynie, Brazylii i Peru. Każda linijka była znajoma, a zakończenie przewidywalne. Stabilność dla wierzycieli. Stagnacja dla obywateli. Argentyna stała się kolejnym przestrogą. W latach dziewięćdziesiątych jej przywódcy stosowali się do wszystkich zaleceń M F W. Związali peso z dolarem, sprywatyzowali główne gałęzie przemysłu i świętowali zmniejszenie deficytu jako dowód postępu. Przez chwilę wydawało się, że to działa. Napłynęli zagraniczni inwestorzy. Gospodarka rozkwitła, a kraj został okrzyknięty wzorowym uczniem reform. Jednak pod tą fasadą narastała presja. Powiązanie peso z dolarem spowodowało, że eksport stał się drogi, a długi nie do udźwignięcia. Zamknięto fabryki, wzrosło bezrobocie i narastała niechęć. Na początku dwudziestego pierwszego wieku iluzja się rozpadła. Banki zamroziły konta, ludzie z dnia na dzień stracili oszczędności całego życia, a gniew przerodził się w zamieszki. Okrzyk, który rozbrzmiewał w Buenos Aires, nadal odbija się echem. Que se vayan todos!
Wyrzućcie ich wszystkich. W ciągu jednego roku upadło pięciu prezydentów, a M F W, niegdyś chwalony jako zbawiciel, pozostawił po sobie krajobraz złamanego zaufania i pustych portfeli. Sytuacja ta nie była wyjątkowa dla Argentyny. W Brazylii polityka oszczędnościowa wspierana przez M F W pozwoliła opanować inflację, ale pozostawiła głębokie blizny w postaci nierówności społecznych. W Peru stabilizacja gospodarcza zlikwidowała zabezpieczenia dla pracowników i osób ubogich. Logika była zawsze taka sama. Zdyscyplinować budżet, zadowolić rynki, chronić wierzycieli. Ale kto chronił ludzi? Nikt. Stracona dekada Ameryki Łacińskiej zamieniła się w straconą generację. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt średnie dochody uległy stagnacji lub spadły. Wskaźniki ubóstwa podwoiły się. Zniknęły inwestycje w szkoły, szpitale i infrastrukturę. A podczas gdy region pogrążał się w rozpaczy, nadal wysyłał miliardy za granicę, aby spłacić długi. Wyobraźcie sobie ironię. Dziesięciolecia, które powinny były zbliżyć Amerykę Łacińską do świata rozwiniętego, zamiast tego oddaliły ją od niego. Wall Street została uratowana. Ludzie zostali poświęceni. M F W twierdził, że jest neutralny, że jest zwykłym technikiem stosującym logikę ekonomiczną. Ale neutralność była iluzją. Jego decyzje były kształtowane przez te same siły, które kontrolowały światowe finanse. Stany Zjednoczone i Europę, których banki posiadały właśnie te długi, które były spłacane. Teoretycznie M F W był organizacją międzynarodową. W praktyce był jednak narzędziem egzekwowania woli wierzycieli. Przepisał budżety krajowe za pomocą arkuszy kalkulacyjnych zamiast żołnierzy, podporządkowując narody nie poprzez inwazję, ale za pomocą arytmetyki. A Ameryka Łacińska była niestety tylko początkiem. Region ten stał się poligonem doświadczalnym dla doktryny, która wkrótce rozprzestrzeniła się na cały świat. Po zakończeniu eksperymentów te same formuły zostały wyeksportowane. Do Azji po kryzysie finansowym lat dziewięćdziesiątych, do Rosji w okresie chaosu postsowieckiego oraz do Grecji po dwa tysiące ósmym roku. Narzędzia były identyczne. Oszczędności, prywatyzacja, reformy. Wynik również był taki sam. Społeczne cierpienie opakowane w odpowiedzialność fiskalną. Weźmy na przykład Grecję. Kiedy nastąpił globalny kryzys finansowy, Grecja ujawniła długi, których nie była w stanie spłacić.
Unia Europejska, Europejski Bank Centralny i M F W, zwane łącznie Trojką, przedstawiły znany scenariusz. Pożyczki zostaną przedłużone, ale tylko pod warunkiem, że kraj obniży emerytury, zmniejszy wynagrodzenia i sprzeda swoje aktywa publiczne. Politycy powiedzieli obywatelom, że nie mają wyboru, używając tych samych słów, które kiedyś padły w Meksyku i Buenos Aires. I ponownie wynik był taki sam. Trudności dla zwykłych ludzi, bezpieczeństwo dla wierzycieli. Nawet najbogatsze kraje nie są odporne. Włochy, Japonia i Stany Zjednoczone mają obecnie długi, które przeraziłyby ministrów z Ameryki Łacińskiej w latach siedemdziesiątych. Jak dotąd rynki nadal wierzą, że kraje te są w stanie spłacić swoje długi, ale wiara jest krucha. Jeśli stopy procentowe pozostaną wysokie, gospodarki ulegną stagnacji, a wierzyciele stracą zaufanie, nastąpi korekta. Być może nie będzie to program M F W, ale jego istota będzie znana. Oszczędności pod pozorem ostrożności, cierpienie uzasadnione koniecznością. Ponieważ dług to nie tylko liczba, to forma kontroli. W Ameryce Łacińskiej dług stał się smyczą, która przywiązywała rządy do Waszyngtonu. Pozwalał funduszowi dyktować politykę, decydować, co można finansować, a co należy ograniczyć. A teraz, gdy globalne zadłużenie osiąga historyczne poziomy, ta sama smycz zaciska się wokół świata rozwiniętego. Nie zawsze będzie to nazywane oszczędnościami. Czasami będzie nosiło łagodniejsze nazwy: dyscyplina fiskalna, reforma rynku, odpowiedzialne wydatki. Ale efekt będzie taki sam. Zwykli obywatele płacą, aby pożyczkodawcy pozostali bez strat. Dlatego utracona dekada Ameryki Łacińskiej ma dziś znaczenie. Ujawniła ona, jak naprawdę działa system, jak pieniądze płyną w górę, jak polityka służy kapitałowi, a nie ludziom, jak całe narody mogą zostać przepisane językiem długu. Region ten był traktowany jako zbędny, a jego mieszkańcy jako punkty danych w eksperymencie ekonomicznym. Ale eksperymenty te miały realne koszty. Utracone pokolenia, głębszą nierówność i utrzymującą się nieufność, która nadal nawiedza kontynent. Jednak z tego cierpienia wyłania się ostrzeżenie. Jeśli zrozumiesz ten schemat, dostrzeżesz go, zanim się powtórzy. Twoim dziadkom powiedziano, żeby oszczędzali w bankach, które później upadły. Twoim rodzicom powiedziano, żeby kupowali domy, które nigdy nie stracą na wartości, dopóki nie straciły. Tobie mówi się, żebyś inwestował na rynkach, które obiecują bezpieczeństwo, ukrywając ryzyko. Różne epoki, ta sama iluzja. Wniosek jest jasny. Nie myl obietnic z bogactwem.
Prawdziwe bogactwo to to, co zachowuje wartość, gdy systemy upadają, umiejętności, których nie można outsourcować, aktywa, których nie można zdewaluować, społeczności, których nie można sprywatyzować. Ponieważ historia nie powtarza się dokładnie, ale rymuje się, zwłaszcza gdy ludzie zapominają wers. Cień M F W nad Ameryką Łacińską nie dotyczył tylko pożyczek. Chodziło o pokazanie światu, co się dzieje, gdy liczby stają się ważniejsze od życia. A jeśli ta lekcja nie zostanie wyciągnięta, ta sama historia powtórzy się. Nie w Meksyku czy Argentynie, ale w sercu Europy, w Tokio, a nawet w samym Waszyngtonie. Kiedy więc następnym razem polityk powie: musimy zacisnąć pasa lub żyjemy ponad stan, pamiętajcie, kto płaci za te trudne wybory. Pamiętajcie o zamieszkach w Caracas, głodzie w Boliwii, zamrożonych bankach w Buenos Aires. Pamiętajcie, że dług to nigdy nie jest tylko dług. To dźwignia finansowa, a dźwignia finansowa zawsze wiąże się z kimś, kto pociąga za sznurki. Historia się nie powtarza, ale jeśli jej nie zrozumiesz, i tak cię zmiażdży. Jeśli dało ci to nową perspektywę, kliknij subskrybuj. Historia nie tylko opowiada nam, co się wydarzyło, pokazuje nam, co nas czeka. A ja będę tu, aby pomóc ci to dostrzec jako pierwszy.